Witam serdecznie Państwa. Proszę Państwa, piąty marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, dziesiąty ul rzędu robię. No dzień mam bardzo szczęśliwy, ze względu, że kurcza wpadł na pomysł na, na pomysł następnej metody stosowania cukru pudru, która może być metodą najbardziej obiecującą. Zobaczymy, jak to się odbije na rodzinach pszczelich. To jest ul numer dziewiętnaście. Akurat tak się złożyło, że ostatnie moje filmy to też z, z tego ula była misja, moja misja w ulu. To właśnie był ten ul. No i drodzy Państwo, a ze trzy dni temu, może dwa dni puściłem. No i będziecie mieć możliwość yy, porównania, jak ta rodzina pszczela przetrwała. Jak ta rodzina pszczela przetrwała. Ach, wezmę jeszcze do transportówki, aby mieć przestrzeń operowania ramkami. No ładnie się wyłożyły pod samym, samą powałką. Tu już zaczęły przechodzić na ten plaster następny. No niezła rodzina. Także skończyłem, proszę Państwa, w tym roku z tym tematem, że niektórzy panowie pszczelarze mi pisali, że w moich ulach pszczoła pszczoły szuka. No ale jednak udało mi się, że te rodziny przetrwały, że tą linię Kaukazów utrzymałem. To jest niebywały sukces.
Było ciężko, a teraz po tych moich ostatnich odkryciach to prawdopodobnie będzie tylko lepiej. A Tomek, chyba to jest Tomek, już nie pamiętam jaki, teraz już mi nie będzie pisał, że pszczoła to nie pączek, że cukier puder to na pączki. Także niektórzy komentujący tam mnie napieprzali, napieprzali dosłownie, że tylko podważam metody naukowe. No ale na tą metodę stosowania cukru pudru, na ten sposób, co dzisiaj wam pokazuję, to nie czytacie o tym, że tak można stosować w książkach, tylko dowiedzieliście się oglądając moje nagrania, niestety. No i tu czerwiu nie stwierdz-, czerwiu nie stwierdziłem. Nie zobaczyłem też. No cholera jasna, no mój gwóźdź nie jest. Nie zobaczyłem też żadnych miseczek. Raczej rodzina taka taka sobie. Nie można powiedzieć, żeby jęczała czy huczała. Raczej tu wszystko powinno być. No i on, ta rodzina podczas przebłysków umiarkowanie wychodziła z ula. No i to jest dzisiaj mój ostatni ul, bo tak się nagadał do tej kamery, że aż mi w gardle wyschło. To wszystko przeglądnąć, obdarzyć swoją uwagą, skomentować, drodzy Państwo, to nie takie łatwe. O kurde. I tak wszystkie te nagrania z moich przeglądów będziecie mogli obejrzeć. Będziecie na monitoringu, na monitorach swoich macie możliwość przeglądnięcia mojej pasieki. Jak dbam o jakość towaru, o zdrowie pszczółek. dziesięć rodzin i wszystkie matki żyją.
Żadna nie padła pod pręgierzem kwasu i amitrazy, bo ich nie używam. Jak widzicie, można bez tych związków pszczoły prowadzić. No i teraz oprócz tego wiosennego dwutlenku węgla na małych wylotkach jeszcze te przymusowe pszczele spacery po białym podłożu cukru pudru, no to będzie rewelacja. Będzie zmiażdżona waroza i wgnieciona w ziemię, niestety, proszę Państwa. Bardzo się cieszę z tego, że tak mi opali, odpaliło dzisiaj między uszami, że znalazł tą nową metodę stosowania cukru pudru. No niestety z tą metodą wiążę bardzo duże nadzieje, może większe niż z resztą całą. To jest zajrzysta metoda. czterdzieści deka cukru, cztery złote. A można zawojować warozę na grandę. Także jest się z czego cieszyć i czym się, drodzy Państwo, pochwalić. No i w tej chwili, w tym dniu muszę pójść odpocząć. Po starość i radość serdecznie się z Państwem żegnam. Zobaczymy jeszcze, jak te moje pupilki się sprawują na wylocie. One znów tak obficie nie wylatują, ale wylatują. A to zero, zero, zero. Ach, z tej perspektywy. Tu kurcza. Tu jest. Tu chodzi letko. Tu latają. Jeszcze nie patrzyłem. Tu latają. Tu latają. Tu latają. Także we wielu rodzinach już na wiosnę przedwylotkowo zastosuję cukier puder. Latają, latają. No i ta rodzina co pracowała całą zimę. No i proszę Państwa, jeszcze w ulu numer dziesięć zastosuję cukier puder. Do niego się na końcu przeglądu wrócę, bo ona się rozwija, nie rozwija. Także przypadkiem wyłapałem taką bardzo mało inwazyjną, a bardzo skuteczną metodę stosowania cukru pudru, za co chwała Panu Bogu, że mnie obdarzył takimi zdolnościami, że potrafię coś zauważyć w życiu.
No i się bardzo za to, z tego powodu naprawdę cieszę, że wpadłem na to. To jest dużo lepsza metoda niż sypanie po pszczołach, niestety. No i serdecznie się z Państwem żegnam.